Cześć, witam. Dzisiaj będzie film nie z wykopek, a ze złomu. Ile nazbierałem złomu przez kilka miesięcy. W ogóle nie zbierałem różnego takiego złomu jakiegoś metalowego, aluminiowego, ale jest mosiądz i miedź. Tu mam jeden worek z mosiądzem, a jeden worek z samą miedzią. Tak, druty, blachy, byle co. Mam jakąś taką waga, pojedę na złom, to będę wiedział dokładnie, ile tej miedzi. Raczej tu jest mosiądz, pokazuje ponad siedem kilo. No. Wiadomo, że ta waga to może nie pokazuje za dobrze. A tu miedzi, o, się uryło. Tak, to jeszcze raz, bo bateria padła, wymieniłem baterię. Ile tu mam tego złomu? Tu jest miedź. To już pokazuje ponad pięć kilo. Mosiądzu nie wiem, bo czy się już wyłączyło, czy nie. Ale mosiądzu jest koło niecałe siedem kilogramów. To dokładnie będzie, ile tego jest, to mi zważą na złomie. I zobaczymy, ile zarobiłem przez parę miesięcy zbierania z wykopek. No to do zobaczenia na miejscu, na złomie. Tak, zobaczymy, czy warto zbierać złom. A na pewno warto, bo już parę razy sprzedałem miedź, mosiądz i coś się zarobiło. Wiadomo, tam takie metalowe rzeczy czy aluminiowe to wszystko oddaję kolegom, a oni sobie to sprzedawają. Ostatnio, może przedostatnio jak byłem, to było kilo miedzi trzydzieści złotych. Przedostatnio dwadzieścia osiem złotych kilo miedzi. Kilo mosiądzu było raz dwadzieścia złotych, a ostatnio osiemnaście złotych. Nie wiem, ile teraz kosztuje, widziałem, było na jakimś filmie, ktoś oddawał złom chyba u Iwana Rexpol albo u kogoś innego chyba. O nie, zawodowy zbieracz złomu. Tak, to było u niego na kanale. To było dwadzieścia pięć złotych kilo miedzi i piętnaście kilo, raczej piętnaście złotych za kilogram mosiądzu. A ile teraz tu u mnie będzie, to się okaże na miejscu. Wszystko pokażę i nagram.
Tak, dojechałem prawie na miejsce. Zobaczymy. Chwila prawdy będzie. Gdzie tu jest ten złom? O. Już mamy. Skręcamy. To do zobaczenia na miejscu. O. Tak. Złom sprzedany. Za chwilę pokażę, ile można zarobić, ile jest kilogramów faktycznie było. Chyba było więcej niż ta moja waga pokazywała. To wiadomo, ruska waga. Może kiedyś ruskie mieli dobre wagi, a teraz to już tandety. Ale zaraz tam się kogoś zatrzymie na miejscu, znaczy na miejscu gdzieś na parkingu i pokażę, ile można zarobić w parę miesięcy. Jestem na parkingu. Parkujemy. O, ślisko, aż zarzuciło tyłem. I teraz chwila prawdy. Dużo, dużo potaniało. Bo jak mówiłem, było kiedyś trzydzieści złotych za kilogram miedzi, to tu jest teraz tak. Miedź dwadzieścia sześć złotych kilogram, bo pięć kilo dziewięćset to sto pięćdziesiąt trzy złote. Mosiądz kilogram kosztuje teraz szesnaście złotych, siedem złotych, a nie, siedem kilo czterysta, sto osiemnaście dwieście siedemdziesiąt jeden złotych to i jest tu jaka ta kasa. Jest dwieście siedemdziesiąt dwa. Także opłaca się zbierać złom, mosiądz i miedź. No i tyle z dzisiejszych, z dzisiejszego mojego filmu. Także do następnego. Trzymajcie się. Cześć.